I żeby nie było za prosto, to mamy też po drugiej stronie klienta. I ten klient też ma dlaczego, jak i co. I nie możemy jakby podejmować naszych decyzji biznesowych bez tego, co interesuje klienta. I taka mała dygresja, zanim wejdziemy z powrotem na kwestie biznesowe. Czy oglądał ktoś Szklaną Pułapkę z Bruce'em Willisem? Nie? Szklana Pułapka to taki film, chyba jeszcze PESEL. <laughs> Szklana Pułapka to taki film, gdzie Bruce Willis jedzie i wparowuje do wielkiego budynku, gdzie jest pełno złoczyńców i praktycznie na boso rozwala ich wszystkich. I na dobrą sprawę w filmach kina akcji pozornie wiemy, kto jest bohaterem. A w przypadku Szklanej Pułapki bohaterem wcale nie jest John McClane, czyli policjant, który wszystkich rozwala. Bohaterem tej historii jest antagonista, czyli ten zły. Bo na początku historii nasz John McClane idzie z wielkim misiem, bo się pokłócił z żoną i wchodzi do tego budynku zupełnie przypadkowo, kiedy ten nasz zły Hans Gruber realizuje swój plan. I tak naprawdę nasz John McClane, czyli policjant, nie ma szansy zostać bohaterem, jeżeli tego złego Hansa Grubera w tym budynku nie ma. Nasz bohater dopiero reaguje na to, jaki plan ma Hans Gruber, czyli tam kradzieże i wybuchy. I to samo dotyczy kwestii biznesowych. Jeżeli klient jest waszym Hansem Gruberem, tym złym, to bez tego klienta wasza firma nie istnieje. Bo to wasz klient musi czegoś chcieć, żeby w ogóle się zainteresował tym, co robicie. Nie? Bo w przeciwnym razie będziecie jak goście stojący w bramie w Prochowcu i będzie ktoś przechodził, a wy serdle kiełbasy spod pazuchy, nie? Nie wiecie, czy kogoś to interesuje, ale próbujecie się narzucić. I jakby ten stary model marketingowy polegał na tym, że nieważne, czy ktoś chce, czy nie, ja będę jak sprzedawcą, będę dzwonił non-stop, mimo że ktoś mi mówi, no nie potrzebuję, nie? To ja zadzwonię do pana za 5 minutek, nie? I nowy model marketingowy, biznesowy polega na tym, że ci ludzie już sami mówią nam, czego chcą. Za każdym razem, jak wpisujecie coś w przeglądarce Google, wy mówicie już firmom, czego wy potrzebujecie. Czyli jeżeli przeglądacie telewizor, czy wy chcecie wymienić telewizor, czy wy chcecie nowy, dlaczego chcecie taki i śmaki, wy już to mówicie. Nie? I jakby przechodząc do pytań po stronie klienta i firmy, wyobraźmy sobie sytuację, że siedzicie sobie w domu, wieczorem oglądacie jakiś film, a tu ping, e-mail. Dostajecie rachunek za prąd, który jest wyższy o 75%.
Pierwsze, co się ciśnie na usta, to staropolskie co? Kurza stopa. Nie? Ale powiedzmy, że ktoś jest bardzo spokojny, powie, dlaczego mam taki wysoki rachunek za prąd? I wtedy u klienta się zapala żarówka. Tu jest jego dlaczego. To po drugiej stronie, od strony firmy, włącza się CEO firmy, który mówi, a masz w domu lodówkę, która chodzi jak starego typu generator, czy masz starego typu telewizor, przy którym się wszyscy grzeją w zimie? Na to klient mówi, niewykluczone. Nie? I wtedy jak mam sobie z tym poradzić? Bo skoro wiem, że mam za wysokie rachunki za prąd, jak mam to zrobić? Wtedy włącza się dyrektor finansowy firmy. Słuchaj, jeżeli wykorzystasz panele fotowoltaiczne, zmienisz wszystkie sprzęty na A+++, nie wiadomo ile, wtedy możesz na przykład oszczędzić na rachunku za prąd 100 zł. Wtedy klient, o, to jest moje jak. Jak mam to zrobić, jak mogę oszczędzić? Czyli już rozwiązujemy jakiś problem, ale klient jeszcze nie jest pewien, czy wy jesteście właściwą firmą, która rozwiąże jego problem. Czyli tu, co ja mam tak naprawdę zrobić, kogo wybrać? Tu do gry wchodzi nasz dyrektor operacyjny, który mówi, spoko, mamy super panele woltaiczne, wszystkie sprzęty możesz u nas kupić, czyli załatwimy wszystko kompleksowo, dzięki temu oszczędzisz więcej pieniędzy. I jakby zamykamy ten krąg. Zaczęliśmy od potrzeby klienta. Po tej dyskusji między firmą a klientem, klient jest zadowolony i chciałbym powiedzieć, że ten krąg to już jest koniec. Nie? A tu nagle dochodzi do gry zakład energetyczny, który zobaczył, że 50% ludzi wymieniło żarówki na energooszczędne, zaczęli wymieniać sprzęty na A++ i jakby wpływy zakładu energetycznego spadają. I nagle się okazuje, że my zrobiliśmy te wszystkie rzeczy, a rachunek znowu jest wyższy, bo zakład energetyczny to firma, która jest nastawiona na zysk. I wchodzi trzeci gracz i to koło zaczyna się z powrotem, bo skoro znowu nam podskoczyły te rachunki, znowu firma musi szukać sposobu, żeby nam ten problem rozwiązać. Nie? I ta gra tak naprawdę w biznesie nie ma końca.